Gdy wyobrażę sobie Priesta, kapłana walczącego z nieumarłymi, który chroni swoich sojuszników, leczy ich, a zarazem wypala ciała nieumarłych, to w momencie, gdy wykonuje rozbłysk światła, wyobrażam sobie go właśnie tak. Moi drodzy, hej, witajcie, jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś chciałbym pokazać wam parę nowych animacji, które pojawiły się na PTR-ze patcha 7.3 dla wielu właśnie casterów. Jednym z nich jest właśnie Holy Priest, którego teraz wam pokazuję. No i ogólnie sama fantazja Holy Priesta jest po prostu niesamowita. Rozpocząłbym właśnie od tego, że po wykonaniu jakiegoś ruchu leczącego nasze postaci otrzymują właśnie taką pozę, można powiedzieć, i to wiele casterów właśnie ma i tak wygląda właśnie poza leczącego kapłana, leczącego priesta, która wygląda po prostu idealnie, wygląda po prostu świetnie i rzeczywiście jakby oddaje ten cały klimat priesta. No ale jako, powiedziałbym, kapłan światłości, no to w ten sposób na przykład wygląda już leczenie. Bardzo dużo animacji właśnie korzysta teraz z takiego po prostu unoszenia się niczym anioł leczący. No i jest tutaj bardzo, bardzo wiele takich czarów, które po prostu wyglądają niesamowicie. Przykładem tutaj też może być Prayer of Healing, który po prostu jest no po prostu taką esencją światłości. Unosimy się w powietrzu, zaczynamy po prostu się świecić jak przysłowiowe psu jajca. No i jest tutaj wiele, wiele zmienionych animacji, no ale przede wszystkim tą główną animacją jest tutaj nic innego jak właśnie tutaj to nasze unoszenie się w powietrzu, co jest po prostu prześwietne. No i też warto wspomnieć tutaj o jednym czarze, który nazywa się Levitate. Proszę bardzo, w ten sposób możemy tego czaru użyć i można też zobaczyć, że mamy tutaj też nieco inną animację. Przede wszystkim unosimy się w powietrzu w pozycji właśnie castera, że tak to powiem. No i fani Dragon Balla, Dragon Ball Z będą na pewno ucieszeni tą zmianą, ponieważ w tym momencie, gdy lecimy, nasza postać przechyla się w kierunku, w którą będziemy się udawać, więc zobaczcie, wygląda to w ten sposób, że gdy obieramy jakiś kierunek, to nasza postać adekwatnie obraca się właśnie w tym kierunku, co bardzo mocno jakby na myśl przywodzi mi właśnie Dragon Balla, gdzie postaci też właśnie w podobny sposób się unoszą. No i na pewno też ucieszeni będą ludzie, którzy po prostu zawsze byli wkurzeni, że w Levitate nie można było skakać, bo teraz uwaga, można skakać. Hop, tak to wygląda. Wygląda troszeczkę śmiesznie, ale także w tej formie możemy wykonywać nasze ruchy leczące. Hymn of Hope na przykład wygląda w ten sposób. Animacja po prostu wygląda prześwietnie, no i na pewno oddaje tutaj ten cały klimat tego Priesta, zwłaszcza jeszcze jak odpalimy sobie jakieś tutaj takie aniele skrzydła. Wygląda świetnie. Przejdźmy teraz na kolejne specjalizacje. Kapłan dyscypliny wygląda już nieco mniej spektakularnie, natomiast skupia się on oczywiście bardziej na zadawaniu obrażeń.
Jeżeli właśnie takiemu bezpośredniemu leczeniu. Mamy nową animację Penance, który wygląda w ten sposób. Z naszych rąk po prostu wystrzeliwane są kulki światła, które lecą w naszych przeciwników. No i wiele animacji po prostu jest nieco bardziej poprawionych. Przykładowo Smite wygląda jak takie po prostu sieknięcie światłości. No i tutaj nie ma jakichś takich wielkich fajerwerków jak w przypadku innych specjalizacji, więc no tutaj nie ma za bardzo czego pokazywać, ale niemniej jednak wygląda też całkiem, całkiem ciekawie, no i troszkę pachnie taką świeżością. No to teraz jeszcze szybko spojrzymy sobie właśnie na Shadow Priesta, który zyskał nieco zmienioną formę Shadow Form. No i tutaj umiejętności również troszeczkę się pozmieniały wizualnie, niektóre jeszcze niestety nie mają do końca ukończonych tych animacji, ale muszę przyznać, że Void Eruption wygląda po prostu niesamowicie i w tym momencie, gdy obierzemy właśnie tą formę, to po prostu, no, pachnie troszkę szaleństwem, unosimy się po prostu w powietrzu, tak wygląda właśnie nasz Void Torrent. W tym momencie oddajemy się po prostu całemu temu szaleństwu pustki, no i no trzeba przyznać, że kurczę, no jest to całkiem spoko, zwłaszcza że zmiany w przypadku Shadow Priesta nie były jakoś oficjalnie ogłoszone, a zobaczcie, że jakieś oczywiście są. Niesamowicie podoba mi się to, że możemy właśnie unosić się w powietrzu w momencie, gdy przemienimy sobie tutaj naszą formę Void Eruption i po prostu piękna sprawa, wygląda świetnie. No to teraz szaman leczący Restoration. Raz jeszcze możemy tutaj zobaczyć nowe animacje, ale przede wszystkim pozę, którą właśnie przyjmuje nasz szaman w momencie, gdy wykonamy jakiś ruch. Stoimy po prostu w wyprostowanej pozycji z podniesionymi rękami, gotowymi do tego, by przyzwać elementy, które przybędą w sumie na nasze wezwanie, by uleczyć naszych sojuszników. Oprócz tego również pojawia się parę nowych efektów w przypadku niektórych czarów. Chain Heal wygląda zdecydowanie fajnie, no i mogę to pokazać tutaj na tym przykładzie. Ponoć ta animacja będzie jeszcze zmieniona z takiej świetlistej na bardziej taką wodną animację, więc na to jeszcze będziemy musieli poczekać. Jeżeli ta animacja Wam się nie podoba, to musicie jeszcze chwilę poczekać. No i w sumie to jest jedna z tych nowszych rzeczy, czyli właśnie to kastowanie, które wygląda w ten sposób. Fajnie prezentuje to się w momencie, gdy jesteśmy na Elemental Shamanie, czyli tym szamanie, który skupia się na zadawaniu obrażeń na odległość za pośrednictwem czarów. Możemy zobaczyć, jak wygląda teraz zarzucanie tutaj Flame Shocka. Jest to taka nowa animacja, która raz z jednej albo z drugiej ręki po prostu narzuca na naszego przeciwnika efekt podpalenia.
No i w momencie, gdy właśnie tutaj kastujemy takie czary jak Lava Bolt, możecie zobaczyć, że po prostu z ziemi wyrywamy ten cały element, który przybywa nam na pomoc. Mamy również pioruny. Wygląda to bardzo, bardzo ładnie, bardzo, bardzo fajnie. No tutaj szaman bardzo dużo zyskuje właśnie tą animacją, natomiast te starsze animacje również tutaj gdzieś zostają. Chain Lightning, proszę bardzo, wygląda w ten sposób. Ten elektryczny prąd, chciałem powiedzieć. Ta elektryczność po prostu przelatuje przez przeciwników. No, muszę przyznać, że ma to swój urok. No i zdecydowanie jest to chyba najlepsza animacja dla szamana, jaka jest. No to teraz Resto Druid, który stoi na tle Argus. Też posiada parę fajnych animacji, które wyglądają mniej więcej w ten sposób. Mamy tutaj Rejuvenation, który właśnie narzucamy tak jakby ręką, po prostu gładząc gdzieś tutaj i rzucamy oczywiście raz jedną, raz drugą ręką w losowym, no losowo po prostu jest ręka wybierana. Dodatkowo czar obszarowy, taki jak Efflorescence, wygląda w ten sposób, że po prostu możemy zarzucać tutaj gdzieś dookoła właśnie w ten sposób, jakby klaszcząc troszeczkę <laughs> w dłonie, co też wygląda świetnie. Mamy tutaj nową animację Shiftman, która po prostu wygląda w ten sposób, gdzie podnosimy raz jedną też, raz drugą rękę w górę, no i oczywiście leczymy. Mamy także zwykłe animacje, dalej tutaj gdzieś są ze zmienionymi nieco efektami, po prostu wiecie, są nałożone nieco inne animacje na to. No i jeszcze mamy na przykład Tranquility, który wygląda w ten sposób, więc nowe trzy animacje to są właśnie tutaj Rejuvenation, Efflorescence oraz właśnie Shiftment. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. Mag Arcane również posiada parę nowych animacji, natomiast wydaje mi się, że ten spek akurat najmniej zyskał w tym wszystkim, bo jest to Arcane. No Arcane jest po prostu nieco nudny. Arcane Blast dalej wygląda jak Arcane Blast, no ale tutaj na pewno na uwagę zasługuje Arcane Barrage, gdzie po prostu ta cała magia wygląda teraz w ten sposób, że po prostu wylatują dwa promienie magiczne, które później pod sam koniec lotu zamieniają się w takie bardzo fajne świderki. I w sumie to tyle, jeżeli chodzi o animacje, które tutaj się pojawiają. Parę zmienionych efektów, ale nic tak naprawdę jakiegoś wielkiego. Mamy również jeszcze nieco zmienione Arcane Missiles, czyli te magiczne pociski, które wylatują z naszych dłoni. A wygląda to całkiem, całkiem ok. Zdają się być troszeczkę bardziej jakby randomowe, czyli takie bardzo losowe, lecą w losowym kierunku i zawijają się właśnie na przeciwniku. Z kolei Fire Mag zaczyna już prezentować się o wiele, wiele lepiej. Zacznijmy chociażby od Fire Blast, który wygląda w ten sposób, że po prostu także jedną bądź drugą ręką, w zależności jak nam wyprokuje, możemy właśnie tutaj rękami założyć efekty na naszego przeciwnika. Również Pyroblast wygląda zupełnie inaczej. W przypadku, gdy go kastujemy, wygląda to w ten sposób, jakbyśmy po prostu wyczarowywali go z naszych dłoni. Oczywiście instantowa wersja wygląda nieco inaczej. W momencie, gdy rozpali nam się combo tutaj, to zobaczcie, że właśnie dołączana jest druga ręka do tej całej animacji. No i wygląda to właśnie w ten sposób. Mamy również zmieniony nieco Fireball. Te czary ogniste są bardziej, no jakby to powiedzieć, ogniste, że tak to po prostu ujmę. No i przede wszystkim no tutaj no ten Pyroblast wygląda bardzo, bardzo fajnie. No i również Flame Strike korzysta z tej też nowej animacji. No i też mamy taki właśnie takie uniesienie dłoni w górę. Wygląda to świetnie po prostu. No i też zobaczcie, że ta animacja w momencie, gdy stoimy, też wygląda nieco inaczej. Pozycja gotowa do wyczarowania tutaj jakiegoś potężnego zaklęcia, które po prostu spali twarz naszym przeciwnikom. No i jeszcze Frost Mag, który w sumie wypada troszeczkę gorzej niż Fire Mage, natomiast zdecydowanie lepiej niż Arcane. Zmieniony Frostbolt, który teraz przypomina właśnie taki kolec lodowy, który leci w stronę przeciwnika w taki bardzo powolny sposób. Mamy również zmienioną Ice Lance, która wygląda, jakbyśmy rzeczywiście rzucali po prostu tak może troszeczkę od niechcenia te Ice Lance'y. No i również tu jest ta animacja, gdzie dorzucamy te dodatkowe jakby sopelki lodu, co też całkiem fajnie tutaj wygląda. Oprócz tego dużo się jeszcze nie zmieniło. Mamy jeszcze Flurry, który wygląda w ten sposób, że wypuszczamy z naszych dłoni parę takich też takich malutkich sopelków. No i to też jest ta animacja, która znajdowała się w Fire. Poza tym raczej tutaj nic więcej się nie zmieniło, chociażby może tutaj Blizzard korzystam też z nowych animacji w ten sposób, więc no jest tutaj troszkę takich dodatkowych animacji, natomiast prezentuje się to tak, moim zdaniem klimat jest po prostu niesamowity, wygląda to super świetnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te animacje. Oczywiście chciałbym przypomnieć Wam o tym, że nie tylko zostawcie oceny pod tym filmem, ale te wszystkie efekty i te wszystkie czary, animacje są jeszcze dopracowywane. Jest to bardzo wczesna faza PTR testowania patcha 7.3, więc dużo tak naprawdę może się jeszcze zmienić. Jeżeli jakieś animacje Wam się nie podobają, no to jak najbardziej zapraszam Was, abyście zostawili feedback gdzieś tam na forum, żebyście podzielili się tym wszystkim. No ale już od paru buildów tutaj, bo zostały wprowadzone, parę rzeczy się poprawiło, więc jeszcze zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Może jeszcze parę nowych animacji się pojawi. A tymczasem dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa, cześć!